Witam. W tym krótkim filmie pokażę Ci, w jaki sposób założyć profesjonalny sklep internetowy, mając nieduże środki finansowe. Własny sklep internetowy możesz założyć samemu w dwie minuty, w łatwy sposób, bez potrzeby zatrudniania informatyka, grafika lub innego specjalisty. Sklep możesz testować przez czternaście dni bez żadnych opłat i zobowiązań. Jeżeli chcesz założyć sklep internetowy, to wejdź na naszą stronę sklepy w w w kropka p l. Następnie wybierz z górnego menu zakładkę Wypróbuj za darmo. W tym momencie zobaczysz stronę z cennikiem i pakietami sklepu. Pakiety nie różnią się niczym poza miejscem na serwerze i limitem transferu danych w miesiącu. Musisz zastanowić się, ile produktów będziesz chciał dodać do swojego sklepu i wybrać odpowiedni pakiet. Przy danym pakiecie podaliśmy orientacyjne ilości produktów. Oczywiście może być tak, iż dodasz tylko sto produktów do sklepu, a będziesz zużywał więcej transferu danych i wtedy będziesz potrzebował większy pakiet. Chciałbym nadmienić, że wszystkie pakiety mają takie same funkcje oraz że w każdej chwili możesz przejść na pakiet wyższy, dopłacając różnicę pomiędzy pakietami. Jeżeli będziesz zainteresowany założeniem naprawdę dużego sklepu, to mamy dla Ciebie pakiet V I P, w którym indywidualnie ustalimy odpowiednie limity. Będąc na stronie z cennikiem i wyborem pakietów sklepu, wybierz właściwy pakiet i kliknij przycisk Załóż sklep. Oczywiście polecam wybór optymalnego pakietu biznes. Po wybraniu pakietu i kliknięciu w przycisk Załóż sklep przejdziesz do strony, na której wybierzesz adres W W W dla swojego sklepu. Tutaj masz trzy możliwości. Chcę użyć darmowej subdomeny, chcę zarejestrować nową domenę oraz trzecia możliwość, mam już domenę, chcę użyć jej w swoim sklepie. Opcję jeden, chcę użyć darmowej subdomeny, wybierz, gdy chcesz korzystać z darmowej domeny, na przykład Twoja nazwa sklep dwa kropka p l i nie chcesz płacić dodatkowo za domenę, czyli adres W W W dla sklepu, lub wybierz wtedy, gdy nie wiesz jeszcze, pod jakim adresem W W W będzie działać Twój sklep internetowy w przyszłości. Musisz wiedzieć, że po opłaceniu sklepu będziesz mógł zmienić domenę sklepu, czyli adres W W W sklepu, na inny, dowolny.
Opcję dwa Chcę zarejestrować nową domenę wybierz, gdy chcesz zarejestrować dla sklepu nową domenę, nowy adres W W W. Zarejestrowana domena będzie podłączona do Twojego sklepu po opłaceniu domeny i sklepu. W czasie testowania sklepu sklep będzie działał na domenie roboczej. Opcję trzy Mam już domenę, chcę użyć jej w moim sklepie wybierz, gdy masz już domenę zarejestrowaną u innego rejestratora i będziesz chciał ją podłączyć do swojego sklepu. Będziesz chciał, aby Twój sklep działał na tej domenie. Polecam wybrać opcję dwa. Chcę zarejestrować nową domenę. Domena W W W powinna być łatwa do zapamiętania i związana z profilem Twojego sklepu. Po wpisaniu nazwy domeny kliknij w przycisk Sprawdź, a następnie kliknij w Załóż sklep. Następnie zobaczysz stronę, na której masz do wyboru zakładki. Mam już konto, usługę w store kropka p l lub jestem nowym klientem. Jeżeli masz już jakąś usługę w firmie store kropka p l, to wybierz zakładkę Mam już konto, usługę w store kropka p l i wprowadź adres e-mail, który jest jednocześnie loginem w serwisie. Jest to e-mail, jaki podałeś przy rejestracji konta w store kropka p l oraz hasło. Oczywiście w tym wypadku wybierzesz zakładkę Jestem nowym klientem. Następnie uzupełnij dane takie jak imię, nazwisko, adres e-mail, nazwa firmy i tak dalej. Po wpisaniu danych kliknij w przycisk Kontynuuj, a sklep zostanie utworzony. Będziesz widział proces instalacji sklepu, a dane do logowania się w panelu administracyjnym sklepu otrzymasz na e-mail podany przez Ciebie. W swojej skrzynce pocztowej szukaj e-maila o tytule Sklep będzie zainstalowany za dwie minuty. W tym e-mailu otrzymasz dane do logowania się w panelu administracyjnym do zarządzania sklepem. Jeżeli nie znajdziesz tego e-maila z danymi, to sprawdź folder spam w swoim programie pocztowym lub napisz do nas na e-mail pomoc małpa store kropka p l. W razie jakichkolwiek pytań lub jeżeli potrzebujesz jakichś dodatkowych informacji, to napisz do nas na e-mail info małpa store kropka p l lub zadzwoń pod numer trzydzieści dwa czterysta czterdzieści pięć siedemdziesiąt czterdzieści cztery. Dziękuję bardzo.